W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, moja kochana Matko, przychodzę do Ciebie skruszona, z sercem pełnym wstydu. Mimo mojej wielkiej miłości do Ciebie, mojego szczerego oddania i uwielbienia, nie umiem zwalczyć swojej słabości, odmówić pokusie. Przepraszam Cię, klękając w pokorze przed Twoim pełnym miłosierdzia sercem. Błagam, wybacz mi mój grzech, Maryjo. Ty wiesz, który z moich grzechów jest najczęstszy, z jakiego zła tak trudno jest mi się uwolnić. Sama nie wiem, co powstrzymuje mnie przed tak konieczną duchową walką, ale wiem, że bardzo pragnę to zmienić. Matko, proszę, daruj mi i pomóż zwalczyć złe przyzwyczajenia. Wierzę, że Ciebie boi się nawet szatan. Błagam, naucz mnie powiedzieć mu stanowcze nie. Od dziś pragnę całkowitej odmiany. Postanawiam pogrążyć się w modlitwie różańcowej, która da mi siłę do całkowitej zmiany życia na lepsze. Matko Boża, bardzo nie chcę Cię ranić. Jest mi bardzo przykro, że jestem powodem Twojego bólu, powodem ran na Najświętszym Ciele Chrystusa. Już nigdy więcej nie chcę się tak zachowywać. Wybieram Ciebie i Pana Jezusa. Proszę, trzymaj mnie za rękę i prowadź mnie codziennie do Zbawiciela. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!